Cześć! W dzisiejszym filmie mam zamiar przedstawić Wam moją kolekcję monet z lat 1949-1994. Mam nadzieję, że film się Wam spodoba. Pierwszymi monetami w mojej kolekcji są jednogroszówka oraz pięciogroszówki. Ciekawym egzemplarzem jest pięciogroszówka z 1949 roku wykonana w brązie jako jedyna ze wszystkich. Pozostałe wykonane są z aluminium. Posiadam z roku 61, 62, 67, 70 i 71. Znajduje się tutaj również moja najstarsza dziesięciogroszówka z 61 roku. Następne są kolejne dziesięciogroszówki. W stanie menniczym posiadam z roku 1980 oraz 1983. Kolejne monety to dwudziestogroszówki. Cieszy mnie posiadanie egzemplarzu miedzioniklowego z 1949 roku. Na kolejnej stronie znajduje się reszta dwudziestogroszówek oraz rozpoczynają się pięćdziesięciogroszówki. Następne są kolejne pięćdziesięciogroszówki. Tutaj jest większość w stanie menniczym oraz rozpoczynają się złotówki. Cieszy mnie posiadanie złotówki z 49 roku, lecz jeszcze bardziej z 57. Posiadam również złotówkę z 65 roku oraz niestety trochę zabrudzoną z 66. Obecna strona jest wypełniona prawie samymi złotówkami. Jest tutaj parę egzemplarzy w stanie menniczym. Są również tutaj mniejsze złotówki z 1989 oraz 1910 roku. Znajduje się tutaj również dwa złote z 1958 roku. Kolejnymi monetami są dwuzłotówki. Znajdują się tu również kolejne dwuzłotówki z jagodami oraz rozpoczynają się mosiężne.
Ta strona przedstawia końcówkę dwóch złotówek, znajdują się tu również aluminiowe oraz rozpoczynają się pięciozłotówki. Między innymi pięciozłotówki z rybakiem, które są moimi ulubionymi monetami. Tutaj znajdują się kolejne pięciozłotówki, również te aluminiowe, z 1989 roku oraz 1990. Znajdują się tutaj również dziesięciozłotówki. Bardzo ciekawymi egzemplarzami jest Kopernik z 1959 roku oraz Tadeusz Kościuszko z 1959 roku. Znajduje się tutaj również kolumna Zygmunta. Niestety nie posiadam egzemplarzu z 1966 roku. Następne są kolejne dziesięciozłotówki. Ta strona klaseru przedstawia resztę dziesięciozłotówek oraz dwudziestozłotówki. Brakuje mi jeden egzemplarz 20 zł z wieżowcem i kłosami. Brakują mi również dwa Marcelino Wodko. Kolejne są następne dwudziestozłotówki oraz rozpoczynają się tutaj również pięćdziesięciozłotówki, zaczynając od 50 zł z Mieszkiem pierwszym. Tutaj znajduje się reszta 50 złotówek z Janem III Sobieskim oraz 150 lat Teatru Wielkiego oraz zwykłe 50 zł. Tutaj zaczynają się setki. Posiadam również 200 zł z 1974 roku, 30 lat PRL-u, wybite w próbie srebra. Tutaj znajdują się 500 złotówki z 1989 roku.
Na ostatniej stronie klaseru znajdują się najwyższe nominały, czyli 1000 zł, 10 tysięcy zł, 20 tysięcy zł oraz jedna z moich ulubionych monet, czyli 100 tysięcy zł z 1990 roku, Solidarność. Oto już cała moja kolekcja z lat 1949-1994. Mam nadzieję, że się Wam spodobała. Dzięki za oglądanie. Cześć.